Elo, elo widzowie. Dzień dobry, to jest gra Go to Sleep. My będziemy w nią grać, dlatego że mi się nudzi. Gramy widzowie, gramy. Teraz pamiętam, żeby być głośno, żeby drzeć pizdę, a nie tak jak w poprzednim odcinku, gdzie za chuja nie było mnie słychać. Hey, remember to get up on time. We have to be at the cemetery by nine. Okay, mom. I know already. Already. O! Rozbieramy się. To mi się podoba. U, idziemy do łóżeczka. Ja nie umiem bez koszulki spać. Nah, it's too early. This will be enough time. Good night, Nabi. Kto to Nabi? U, widzowie. Co za straszna gra. Już mam ciarki na moich jąderkach. Samolot? Hey, wake up already. Stop sleeping and get on that gun. We've got some fighters on our six. O kurwa. O kurwa, ale zajebiście. Ale się dobrze bawię. To jest niesamowite. Zawsze chciałem coś takiego zrobić. Strzelać karabinem maszynowym w odrzutowcę. To jest najlepszy sen na świecie. Widzowie, ja się tak bardzo dobrze bawię. Wow. Ha? O kurwa. O ja pierdolę. Nie no, idę do domu. Samolot rozjebałem. O Jezu. O Boże. O Boże, o Jezu. Boże. Widzowie, co się stało? O, o nie. Gdzie ja jestem? Widzowie, to jest wodospad.
Widzowie, jesteśmy w otworze gębowym jakiegoś potwora. Nie. Wykrzyknik. Idziemy do wykrzyknika. Wygląda jak zadupie. To niedobrze. Podejdźmy do wodospadu, może to pomoże. O nie. Co my teraz zrobimy? Nie ma wyjścia. W porządku. Możesz sprawdzić, czy jest jedzenie w lodówce. Zimny by się przydał. Browarek. O, stopki. Ja lubię stopki. Jest puste. O nie, to Donald Trump. Jestem w domu. Ale mi się chce wody napić. Ale nie mam wody przy sobie. A nie mogę tak odejść podczas nagrywania filmu internetowego. O nie. Co się wyprawia? O, widzowie. Ja nie wiem, co to jest. Widzowie, ja się boję. Widzowie. Widzowie, widzowie, widzowie. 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 O kurwa. O kurwa. Nie bij. Nie bij. A, to tylko koszmar. Mama? Mama? Drzwi są otwarte. Możesz wejść. To nie będzie mama, to będzie gwałciciel. Ach. Gdzie ja położyłem mój telefon? W dupę sobie wsadziłeś. Dildo. Mama, idę. Spokojnie.
A co jak nie? O. Oła. Nie obudziłem się. To nic. To nic, widzowie. Widzowie, to był tylko kolejny koszmar. O Jezu, ale mi się wody chce pić, widzowie. Aaaa. Widzowie. Piciu mi się chce. Mam suche gardło. Jak cipka babci. Wait! Keep the door shut! <gasps> Nie. No, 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 no. Co to jest? Wiewiórka? A nie, to jakaś sowa jest. Nie wiem, ja nie znam się na zwierzętach. Borsuk może. Idziemy spać. Idziemy, Lulu. Widzowie. Widzowie, dlatego trzeba się nauczyć angielskiego, żebyście wiedzieli, jak się czyta takie rzeczy. Pamiętajcie. Nauczcie się angielskiego. Mówię teraz do Szymonka. Szymonek, wiem, że ty nie umiesz angielskiego. Szymonek to mój chłopak, dla tych, co nie wiedzą. Robię z nim często analny terror. O, to jak Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy.
No, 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 no. Głupia szmata. Idziemy spać. Nie. Nie, zostaw. Nie pukaj. O. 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 O, widzowie. Widzowie, ta gra jest bardzo prosta. Widzowie, ale on kampi. To jest nie fair. Co ja mam tak klikać po prostu cały czas? I zamykać drzwi? Przez pię- piętnaście godzin? To nie ma sensu. Może nowe, nowe potwory będą. Znowu. Dobra, widzowie, ja wam jakieś kurwa przyspieszenie zrobię czy coś. Hej. Hej, czy ty wiesz, kochanie, za chwilę spotka cię cud. To będę ja. O. Mama? Fuck. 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 Bed? Oh no. Oh no. A to teraz muszę kurwa chodzić do drzwi i pod łóżko. O panie. Okej, pewnie to był dźwięk tu. <laughs> Wygląda jak prezerwatywa. A muszę przytrzymać. No tak.
Nie. Ja już się na tym znam. Jestem już pro player w tą grę. <clears throat> Łatwo. Mam nadzieję, widzowie, że gra nie jest ani za głośno, ani za cicho. Bo będzie mi bardzo smutno. Widzowie, um, piłem sobie kakałko. Kakałko z kofeiną. Takie specjalne kakałko sobie piłem około trzeciej w nocy, żeby nie iść spać. Bo, no, chcę dzisiaj iść spać trochę wcześniej, a jak sobie tak nastawiłem sen na, że idę spać o szóstej, a wstaję o piętnastej, no to muszę teraz zresetować to trochę. Dlatego robię... O ty skurwysynie jebany. Dlatego robię nockę. Ty! Z dwóch stron mnie ruchają. Jeden w dupę, jeden w buzię. Tak nie wolno. No i cukiereczka sobie zjadłem. I kotek mi siedział na kolankach, głaskałem go przez jakąś godzinę chyba. Bardzo dużo mnie lizał. Jakiś... O nie. Czy on pod łóżkiem był? A ja poszedłem spać. A, mamy kolejny, kolejnego potworka. Co to? Tygrysa tam mam? O, nawet nie widziałem, co tam było. To Foxy z Five Nights at Freddy's. Dobra, to teraz muszę się dźwięków nauczyć. Czy to jest taka, no taka dźwiękowa gra? Hmm. No, rozumiem. To było łóżko? Nie!
A ja chcę zobaczyć, co to za potwór jest. Ja mam w dupie tą grę, ja nie chcę jej przechodzić, ona jest za długa. Widzowie. Przecież tak, to jest nudne, kto to chce oglądać? No dobra, robimy to. No kurwa jebana, no ja pierdolę, no przecież trzymałem to, no kurwa, no trzy razy puknął. I kurwa, jak trzy razy puka, to ma nie otwierać, tylko wypierdalać. Kochani, I give up. Kochani, dziękuję za oglądanie w tą, jak grałem w tą piękną grę, ale ta gra mi się nie podoba. Kochani, ja nie jestem profesjonalnym youtuberem, ja nie potrafię tak całą grę przejść, kurwa, i wstawić ją na YouTube'a, przecież mi się nie chce, ja jestem, jestem normalnym człowiekiem, jestem normalnym człowiekiem, który jak gra w grę, która mu się nie podoba, no to nie chce jej całej przechodzić, no przecież kurwa, kurwa dwadzieścia minut w to gram, dopiero czwarta jest, ja kurwa do której do jedenastej miałem kurwa grać, to nie ma sensu.
A jeszcze kurwa później byłoby więcej potworów i kurwa ten czas by jeszcze wolniej mijał i kurwa musiałbym jeszcze cały czas kurwa chodzić kurwa do łóżka, do kurwa do tej garderoby, kurwa do drzwi, kurwa musiałbym cały czas tak chodzić i kurwa nawet nie mógłbym iść spać i kurwa by ten czas nie mijał i kurwa musiałbym siedzieć z godzinę musiałbym kurwa grać w to, nie chce mi się. Co ja kurwa robię? Nie wiem. Ocena trzy na dziesięć. Bo nie jest straszna w ogóle. Ja myślałem, że o, tak strasznie wygląda gra, to będą takie jumpscary, będzie tak fajnie, będą takie straszne i w ogóle nie, to nie jest straszne. A jakby to było straszne, no to by mi się podobało, ale to nie jest straszne, to mi się nie podoba. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkie wasze rodziny. Z Bogiem.